I tak moim jestem z drugiej strony, co miałem być. Tam jest ten samochód, trochę przeobserwujemy. Ja zrobię łyk napoju, żeby się wzmocnić. Plastik na auto i zaraz ruszamy. Łyczek zrobiony. Mam ze sobą worek, w razie jakby było dużo puszczek. Tam już widzę butelka zwrotna. Także myślę, tą buteleczkę też, też zabiorę, bo to jest pieniądz. I tu puszka już stalowa. Także co? Nie. To może wezmę ten worek od razu. Otworzę. Nie, na razie tak się przejdziemy. Puszka stalowa. Tu mamy pełno szkła potłuczonego, trzeba uważać. Tu jest buteleczka zwrotna. Tu oczywiście mój Strażwagen. To tak trochę niemiecko brzmi. Strażwagen. Przejdziemy się zobaczyć tutaj może jakieś tu buteleczki. Na razie tego nie będziemy zbierać, tylko na tym, co możemy zarobić. Tam były butelki po żubrze potłuczone. Tego też nie biorę. Idziemy dalej popatrzeć. To jakaś plastikowa. Ta buteleczka po czym? Perła. To tego nie bierzemy. Na tym nie zarabiamy. Mógłbym jeszcze, jak są, gdzie tu widzicie, jak jest polmosówkę zbierać, to są aluminiowe nakrętki. Ale nie jestem aż, że tak powiem, takim desperatem, żeby to, to wszystko odkręcać. Wiem, że to jakiś tam zarobek. Na kanale Flaming Recykling był odcinek, gdzie kolega właśnie poznajdował takie buteleczki, podkręcał. Także pozdrawiam Cię, przyjacielu.
I co, szukamy dalej? Lata wstecz tu pod tymi mostami to było pełno. Pełno dobroci. No ale widzę, że ktoś mnie ubiegł tutaj. Ale nic. Zawsze można się przejść. Zobaczcie tutaj. Nie wiem, czy to widać zdymę. Rękawiczkę przybliżę. Tu co jest, to jest pozostałość po starym moście. Bo ten most jest w miarę nowy. Tutaj było, mnie na świecie nie było, ja tylko wiem z opowieści. Yy, tu był most pontonowy, jak dobrze pamiętam, gdzie przyszła wielka woda i wszystko zmyła. O, tak jak widzicie, zobaczcie, ile złomu tu jest. Tu całe, to jest pozostałość po tym moście. Ta tak samo jest. Tam jest kolejny. Tam jest, widzę, puszka, ale po rybach to nie biorę. Puszka po rybkach, nie ma co. Idziemy się przejść dla zdrowia. Na razie dwa fanty. A dla zdrowia. Dlaczego nie? Zawsze można się przejść. Ja myślę, że się włączę, jak coś znajdę. Zobaczcie tutaj jakieś stare podpory starych mostów. Powiem wam, że tutaj jak na, na tą stronę, gdzie jest dojazd do rzeki, żeby latem jechać się wykąpać czy co cokolwiek, jest naprawdę bardzo, bardzo czysto. Za dużo śmieci nie ma. Bardzo fajne są te podpory. Się wokół nich przejdziemy. Aczkolwiek tu podejrzewam, że młodzież nie przesiaduje, a więc fantów nie zostawia. Może bliżej rzeki wędkarze, alkoholicy coś zostawiają. Jakieś plastiki. Sobie tą stroną przejdziemy. No naprawdę, naprawdę jest bardzo, bardzo czysto tutaj. To jakiś rów bezpośrednio do, do rzeki.
Powiem wam, że jestem w szoku, jak jest czysto. Oczywiście yy, trzeba uważać. Co tam jest? Nie, to folijki. Trzeba uważać, bo panuje yy, ptasia grypa. Trzeba na martwe ptaki uważać. Tu kolejna podpora, tam kolejna. Byłoby tego złomu, co? Oj, byłoby. Tu kolejna ta podpora. Po drugiej stronie też jest. Co tu jest? Tu jest kolejna, tam kolejna. To chyba było wzmacniane. Tu kolejne podpory. Nie wiem, czy, czy za małe, czy nie wyszły. Tego już nie umiem odpowiedzieć. Zobaczcie. Widzicie to? U mnie gdzieś grasują bobry. Obrzynają, a tu obok dwie rowery. Także wstyd, wstyd, jeszcze raz wstyd i wstyd. Żeby tak śmiecić i syfić. Tam jest buteleczka, ale bez y, etykiety, czyli, czyli nam tego nigdzie nie przyjmą. Mówiłem, im bliżej rzeki coś tam się może pojawić. Widzicie to? To jest kawałek papy. Porażka. A tam już drugi samochód przyjechał, kolejny. Z tym, z tym panem, co, co rozmawiałem tam w poprzednim odcinku, to mówił, yy, że bierze, nawet jak piwo wypije, to kapselek zabiera, butelkę też. A my jesteśmy z tej strony. Wcześniej byliśmy tam, dzień wcześniej tam byliśmy. Także tu można przynajmniej podejść sobie, poczuć się jak nad morzem. Tak jak mówiłem, po, po tamtej stronie można wziąć, yy, usiąść, pomyśleć nad refleksjami, aczkolwiek tu jest trochę głośno. Yy, zawsze można iść na tamtą stronę, tu przez te kamienie, z tamtej strony też są kamienie, tam latem przy tym można, yy, można sobie pochodzić, jak jest niski stan wody.
To idziemy zobaczyć, tam widzę coś może będzie. Jakieś buteleczki, ale pewnie będą bez, yy, bez etykietki. A jak nie? Jak będzie etykietka, to zabierzemy. E, tu są same plastiki. Na razie zostawiamy. Przejdziemy się tylko tutaj jeszcze zobaczyć. I można powiedzieć, że jest w miarę czysto, chyba że ktoś był, po-, posprzątał i nic nie, nie zostawił. Aczkolwiek jedna ta zardzewiała butelka, yy, puszka i buteleczka, która się nie potrzaskała. To także myślę, że naprawdę całkiem tu jest, yy, czysto, spoko. Jestem zadowolony, przynajmniej z tego miejsca. Co, widzimy się pod samochodem. I tak. To jest cały dorobek. Jest to puszka. Przed chwilą znalazłem coś, coś takiego dosłownie przy samochodzie. Buteleczka zwrotna. I co, ja chciałem, może nie, nie pod słońce. Chciałem wam y, podziękować, że jesteście ze mną, że sprzątamy razem, aby było na nas więcej. Dzięki wielkie i pozdrawiam serdecznie.